A, idealnie.
Meme.
Hmm? To tylko drobne niedopatrzenie. Każdy się może pomylić. Nasze małżeństwo jest na to doskonałym dowodem. Proszę, teraz naprawdę jest idealnie.
Meme.
He? A, teraz reszta trawy jest za wysoko!
Meme.
To nie moja wina i wcale nie jestem łysym kołkiem! Czekaj, co to meme dokładnie znaczy?
Meme.
Wcale nie jestem łysym kołkiem z wielkim nochalem jak oberżyna i nie będę więcej kosił trawnika!
My możemy!
My możemy!
Nie, bo chcę spokojnie posiedzieć z żoną w ogrodzie i nie będę...
Masz coś między zębami.
Meme.
E?
Spoko, zajmę się tym. Eee.
O, wy wredne małe smarka! Muszę się położyć na twarzy.
Na skutek wzburzenia mąż doznał rozległego ubytku wypełnienia. Będzie konieczna transfuzja. Zna pani kogoś z rodziny?
Me, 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 me.
Mhm, tak, kompletnie nie chwytam. Ktoś mi to przetłumaczy?
Mówiła o jego synu Rokim, jest dozorcą w naszej szkole.
A, niczego nie chcę od tego gamonia! Przynosi wstyd nazwisku Robinson, to już wolę nadzienie z indyka!
Meme.
Spokojnie, pani Robinson. Sprowadzimy Rokiego i uratujemy pani męża.
Me.
Nieźle.
Jak najlepiej przekazać komuś złe wieści?
O, już wiem, może w piosence. Twój tata, słuchaj, chory jest, bo myśmy dzisiaj wkurzyli go fest. Yeah! Masz lepszy pomysł?
Nie, mam o wiele lepszy pomysł. Trzeba by te wieści dosłodzić odrobinę.
O, ciacho, super!
Twój tata jest chory.
O matko, strasznie trudno to przełknąć.
Za dużo masła?
Chodziło mi raczej o chorobę taty.
Musisz pójść do szpitala, on cię potrzebuje.
Sam nie wiem, zawsze byłem dla niego strasznym utrapieniem.
A czy on kiedykolwiek ci to powiedział?
Więcej niż mogę zliczyć. Mm, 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 mm. Czyli co najmniej pięć. Uważa, że jestem tępym młotkiem, nie umiem opuścić szkoły i nie chce mi się znaleźć normalnej pracy.
Dobra, a to prawda?
Pewka.
Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Dorośniesz, włożysz garniak i krawat i dostaniesz pracę w biurze.
Dostanę pracę w biurze?
Hmm, no to bierz ciacho. Praca w biurze.
Wszystkie oferty są z Xanaxu.
Chanax? To najgorsza korporacja na ziemi! Zanieczyszczają, wycinają lasy tropikalne. Ich szef wynalazł boysbandy, to czyste zło!
Wynalazł też chrupki serowe.
Hm, w takim razie zło konieczne.
No to pisz podanie.
Zaczniemy od C V. Co teraz robisz?
Bardzo ciężko pracuję, żeby się za bardzo nie napracować.
No tak, napiszę, że wyznaczasz sobie cele. Dobra, co jeszcze?
Szczerze mówiąc, dużo leżę.
Szybko rozwiązuję problemy.
A, umiem gwizdać pośladkami.
Ma ważne prawo jazdy.
Teraz tylko potrzebujemy twojego zdjęcia w garniturze.
Nie mam garnituru.
Spoko, jakoś się to załatwi. Świetnie!
Trochę mi niewygodnie w tych małpich ciuchach.
Przecież to tylko lakier na twojego liźnie.
Eee.
Myślisz, że będzie z tym jakiś kłopot?
Nie, praca w biurze jest jak ten jego garniak. Formalnie z przodu, z tyłu imprezowo. Ej, wyluzuj, trzymaj to. Będę mówić za ciebie, a ty w czasie przesłuchania tylko ruszaj ustami, jak usłyszysz mój głos.
Rockwell Robinson, możemy pana przesłuchać.
Te buty na pewno są dobre?
Jasne, wyżsi wyglądają na o wiele mocniejszych.
Zrób wszystko, żeby tata był dumny.
A więc, panie Robinson, pańskie C V składa się tylko z trzech zdań i każda litera jest innego koloru. Może chce pan dodać coś od siebie?
Posiadam świetne zdolności komunikacyjne.
To widać. Zna pan jakieś inne języki?
Awokado comunicato języka excelente. Merci very dużo.
Teraz chciałbym się dowiedzieć, jak pan ocenia swoje zdolności komunikacyjne.
Ej, baterie wysiadły! Dawaj tu nowe!
Nie mogę otworzyć!
Rocky, zbajeruj go jakoś!
No proszę, myślę, że się pan nadaje.
Naprawdę?
Tak, jest pan dokładnie takim pracownikiem, jakiego szuka pan Tanaka. Młodym, świeżym i naiwnym. Oto umowa.
Tu jest napisane, że mam porzucić wszelkie nadzieje.
O, to tylko papier. <laughs>